Witam, witam, z tej strony AutomattPL, przed wami kolejny Captive Minecraft na moim kanale. Słuchajcie, weźmy sobie, zejdźmy może na sam początek na dół, ponieważ dzisiejszy plan na odcinek jest trochę nieco inny niż zawsze. O, tu widzę, że drzewa wyrosły. Tak, rosną te drzewa. Bardzo fajnie rosną, bardzo szybko zresztą rosną, kurczę, bardzo dużo będę miał tych drzew. Będę miał mniej tego dębowego całego, znaczy właśnie więcej tego dębowego, tylko mniej tego czarnego, tak jakby. No i słuchajcie, co mogę wam powiedzieć? <laughs> Nie zapomnijcie o łapce i lecimy z odcinkiem chyba, co nie? Dzisiaj plan na odcinek to przeniesienie tych krów, które mi cały czas muczą tam gdzie są, tam gdzie pamiętacie, że są. I to chyba najwyższy czas, żeby to zmienić. Ale zanim to jeszcze zrobimy, to tutaj, jak widzicie, zrobiłem te drewienka. Tak, trochę tutaj porobiłem, żeby nie było, że nic tutaj <clears throat> właśnie nie zrobiłem, to coś jednak zrobiłem, tak. Tym, że sobie od razu tutaj plony nasze. I tak, gdzie zamierzam dać krowy? No na tym samym poziomie co... Na tym samym poziomie co tutaj, jak widzicie, te wszystkie rzeczy właśnie, czyli sadzonki i tak dalej. Z tym, że przez chwilę myślałem, żeby to po prostu wykopać jakoś mniej więcej tutaj. Wiecie, dam dalej kopać po prostu, żeby to było, tak mniej więcej to wyglądało, ale sobie pomyślałem, że tu będzie jakaś taka tajemnicza drabinka, która będzie schodzić po prostu poziom niżej. I ten poziom niżej po prostu, na tym poziomie niżej będą te krówki. Nie jestem do końca pewien, czy to jest najlepszy pomysł. Czy w ogóle jak tutaj wykopię, to jestem w stanie tutaj cokolwiek zrobić? No tak kiepsko trochę w sumie. Będzie mało miejsca, chyba że przesunę to wszystko o jedną kratkę w tamtą stronę i to chyba będzie najlepsze rozwiązanie, tak mi się wydaje. W ogóle kobla nie wziąłem, muszę trochę wykopać. Schowałem cały kobel, bo też tam wykopałem właśnie miejsce dla drewienka, że dla tych drzewek całych, dębowych. No, żeby było po prostu miejsce, żeby rosły, prawda? Żeby powoli już zbierać drewno na tę część tego całego, że tak to powiem, tej całej infrastruktury mojej, małej. I zrobiłem tutaj już od razu skok. Czekajcie, czy są jakieś sadzonki? Są. Dobra, mogę sobie od razu posadzić. Dobra. I druga. Okej. No i tak, wydaje mi się, chociaż wiecie co? Dobra, jak widzieliście, chociaż wejdę na samą górę może, żeby to pokazać, jak to szybko się schodzi rzeczywiście teraz na dół. Tak, tutaj usunąłem te drewienka, bo nie były potrzebne, za to tutaj przycisk, drugi przycisk i jesteśmy już na dole. To chyba jest całkiem fajny system, nie wiem jak wam się podoba, mi się nawet podoba. Zobaczmy, ile jest w ogóle kratek w tamtą stronę. Miejsca, okej, tylko jedno. Spoko, czyli bym zrobił tak, że tutaj, jeszcze tutaj dobuduję farmę i tutaj gdzieś na przykład na prawo, a po lewej zrobię krowy i chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. Te wszystkie krowy zamienię Jeszcze wszystkie zamieniać. Wiecie co? Nie, zostawię może pół na pół. Będzie połowa krów normalnych i połowa krów tych grzybowych, bo grzyby mogą mi się przydać. Jeszcze nie wiem po co, może mogę być jakieś questy na grzyby, a grzyby trochę ciężko się hoduje jednak. A takie krowy mogą się przydać. Chociaż nie wiem, czy grzyby wylatują, jak się zetnie krowy. Chyba wylatują właśnie grzyby. Nie jestem pewien, sprawdzimy to zresztą. Ale może nie teraz, dobra. Tutaj będzie prawdopodobnie ściana taka. Czyli tutaj jeszcze nie będzie tych krów, ale dla ułatwienia ja to sobie zamuruję, wiecie, żeby mi tutaj krowy nie wchodziły, jak będę później tutaj chciał sobie ogarnąć, no żeby po prostu je tutaj zaprowadzić, prawda? Dobra, czyli tak, tutaj będzie ściana. W tę stronę mamy klocków 3. Dobra, spoko, to będzie dużo miejsca. Dobra, no to zaczynamy epickie kopanie kobla oczywiście. Ale podoba mi się na razie, bo jakoś mi się udaje spełnić ten warunek, że te odcinki wychodzą rzeczywiście co tydzień w piątek, tak samo portala na razie robię co tydzień w poniedziałek. Jeszcze nie zapeszam, ale mam nadzieję, że uda mi się to do końca. I w ogóle tak, robię to, nagrywam ten odcinek w czwartek po live streamie wielkim, na którym wbiło 30 tysięcy widzów. To jest niesamowite naprawdę. I już za niedługo będę wam właśnie dawał informacje na kanale i na Facebooku zresztą. Link w opisie, jakby ktoś chciał zalajkować, bo na Facebooku też będą do wygrania rzeczy, a w sumie jedna rzecz taka całkiem fajna. No i będzie info o konkursach, będzie info o możliwych wygranych, będzie info o 6-godzinnym live, który planuję w sobotę w sumie 10 grudnia. Ale to wszystko jeszcze będzie powiedziane przeze mnie, więc stay tuned, czekajcie na to. No i tyle chyba. O, tu jest glina w ogóle. No spoko, warto wiedzieć. Nie będę kopał jakoś wysoko tutaj, bo w sumie nie jest mi to jakoś specjalnie potrzebne. Na wysokość 3 kratek jak na razie mi wystarczy, bo muszę tylko to przeprowadzić krowy. Taki mam przynajmniej plan na dzisiaj. Dobra, kopaj, kopaj. Dobra, ile mamy już miejsca? Trochę tego miejsca mamy. Chyba się wrócę. W sumie sobie przygotowałem bardzo dużo kilofu, bo będziemy też kopać. Właśnie, jeżeli chcecie live'a z Captiva, to oczywiście dajcie znać też w komentarzu, że chcecie live'a, to zrobię oczywiście. I myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł, żeby zrobić takiego live'a, bo to się może jak najbardziej przydać. Dobra, zjemy sobie tę zupkę, dokładnie. O, tutaj widzicie właśnie, że tutaj chyba nie było wykopane do końca, tutaj właśnie wykopałem wszystko. No z tej strony nie, bo tutaj nie ma drzewka po prostu, chociaż chyba by się zmieściło nawet. Nie jestem jeszcze pewien. O, te krowy po prostu mają kręćka po prostu. Nie mogą wytrzymać już tutaj. Zobaczymy, przeprowadzę te krowy po kolei, najpierw te grzybowe, zobaczymy, czy z nich wypada to, co chcę, żeby wypadało. Jak nie wypada, to po prostu je zabiję albo zostawię. Jeszcze zobaczymy, spokojnie. Mamy na to czas. A tymczasem co chciałem wziąć? Chciałem sobie wziąć płotki jakieś, mam tutaj <clears throat> troszkę tych płotków. Troszkę mi zostało.
Ten system jest naprawdę fajny. <laughs> Podoba mi się po prostu, podoba mi się to, co zrobiłem. Dobra, tutaj sobie usuńmy coś takiego. Dajmy to może na całej tutaj szerokości, żeby mi czasem tutaj krowy nie pouciekały. I tak, jakby to zrobić? Jeszcze trochę pokopmy, powiedzmy dwie kratki w tę stronę, żeby to miało jakiś sens. W ogóle może dokopmy do samego końca. O, tu jest sam koniec, dobra. Jak to zrobimy? Myślę, że zrobimy to w ten sposób, że po prostu przedzielimy to jakoś w połowie mniej więcej. Tutaj do końca poprowadzimy chyba farmę. Tak samo po tamtej stronie, a tutaj będą krówki i tam będą na przykład jeszcze świnie i owce, coś w tym stylu zrobimy, mi się wydaje. To nie będzie taki zły pomysł. Okej, tutaj jeszcze musimy trochę pokopać, tak, kopanie kobla to jest tutaj dobre zajęcie. Kopię to jeszcze kamiennymi kilofami, więc tym bardziej wspaniale. Myślę, że już w następnym odcinku będziemy się wybierać do Netheru i tam ogarniać Nether, kolejne tam odznaki, czy tam achievementy po prostu, osiągnięcia, że tak to ujmę. No i będzie ciekawie, mam przynajmniej takie wrażenie, że będzie się działo, będzie zabawa i tak dalej, prawda? Okej, let's go tutaj. I właśnie sobie przygotowałem też w ogóle skrzynię na wypadek, gdybym miał za dużo kobla, to sobie gdzieś skrzynię postawię i tam kobla przerzucę, ale chyba nie będzie z tym problemu jak na razie. Dobra, muszę się jeszcze raz wrócić na górę. Albo zaraz, najpierw sobie tutaj obliczę, dobra. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj będzie połowa. Tak, i tu będą jedne krowy. O, powiedzmy, tutaj będzie taka... O, wiem jak to zrobię. Tutaj będzie już płotek, jak przejdą, to już nie wrócą. <laughs> Haha. Oj, zło, zło. Dobra, ile jeszcze potrzebuję płotków w takim razie? Raz, dwa, trzy, cztery i furtkę, dobra. Wiem już wszystko, co potrzebuję. Więc mogę lecieć. Oj, te krowy zawsze po prostu są tak głośne <laughs> na tym poziomie, że masakra. Dużo tam jest ich, po prostu tam jest ich dużo. W sumie mam herbatę, więc uwaga. Przerwa na herbatę. Dobra, koniec przerwy, <laughs> możemy lecieć. Co ja chciałem? Chciałem sobie wziąć to. W sumie mogę z tego zrobić trochę patyków. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, 32 patyki, spoko. Potrzebuję chyba... Oh my god. Raz, dwa. No tak, pewnie, to jest świetny pomysł, automat. I w sumie może zrobimy...
Dwie furtki. O. Niech będzie, mamy razem 5. Chyba mi jednego braknie, ale to najwyżej się zamuruje po prostu koblem. Dobra, mam sobie też to, ale jeszcze ich nie przeprowadzam. Pyk. Okej. Teraz tak, tędy przejdą górą? Chyba przejdą. Ale zbuduję tutaj jeszcze tak na wszelki wypadek, gdyby miało się okazać, że jakimś cudem to nie przejdzie. Okej. Raz, dwa. Tak, to będzie jeszcze jedno. Tutaj nie, to sobie zostawię klocek, żebym mógł później wyskoczyć z powrotem. A tutaj zróbmy takie dwa. Okej. I zostanie jeden ten, który dam na razie tutaj. Okidoki. No i możemy chyba krowy przeprowadzać i w sumie z tym mam największy problem. Nie wiem, jak to zrobić. Myślę, że będę je wpychał do tego tutaj i one będą spadały. To chyba będzie najlepszy pomysł, tylko że żeby one spadały tutaj, to to musi być otwarte. Tak w 100%, co nie? Czyli muszę tutaj mały remont zrobić. Dobra. Muszę zrobić mały remont. I to tak w miarę zamknąć, żeby one spadały bez końca. Dobra, to też sobie usunę na tę chwilę. Okej. Tu się mogą jeszcze zatrzymać ewentualnie. Ja to już wszystko zamuruję. Kurde, te drzewa naprawdę szybko rosną. Spoko, bardzo mi się to podoba. That's pretty nice. O, jakie drzewo wyrosło w ogóle, patrzcie. Zetniemy sobie jeszcze pod koniec oczywiście. Dobra. A tutaj zróbmy sobie jakieś takie... Taką prowizoryczną spadajkę. O kurde, one się mogą tak zaczepić. Dobra, będę je spychał później. Dobra, zobaczymy. Czy to pyknie. Jak to mogę zrobić jeszcze? O, nie mam pojęcia. Czekajcie, może tu wykopię. Nie, nie przemyślałem tego w ogóle, więc może być z tym problem lekki. Dobra, zróbmy to w ten sposób i później po prostu odkopię kawałek tutaj. Okej. Mogę ewentualnie, wiecie co? Zrobię drabinkę. Zrobię drabinkę. Sobie później po prostu tutaj wejdę. Zobaczycie zresztą, co mam na myśli. Dobra, chodźcie krówki. Króweczki. Chodźcie śmiało. Tutaj nie, tutaj you shall not pass. Dobra, chodźcie. No, krówki.
Dobra, teraz tu sobie wejdę. O, come on! No nie bądźcie takie, chodźcie tutaj. Nie idźcie na górę. Ja wam tu zablokuję tę górę, żebyście czasem nie szły. Dobra, o, patrzcie, o to chodziło. No może nie o to, teraz tego nie wykopię. Może jakoś od dołu podejść, o cholera. Tego też nie przewidziałem. O, dzień dobry, to wy. Dobra, tutaj. Z tej strony jakoś. Okej, z tej strony jakoś pyknie. Jedna spadła, <laughs> wspaniale. Dobra, wy też spadajcie. Go, go. Żyjecie tam? A, wy oczywiście się bugujecie tam, dobra. Będziemy to... <laughs> To będzie po prostu odcinek masakryczny z mojej strony. Może nawet zrobię timelapse'a w sumie z tego, jak się z tym męczę. Nie ma co, żebym wam tutaj was tym męczył. Więc chyba widzimy się, będziecie słyszeć sobie jakąś muzyczkę i będziecie się śmiać, jak tutaj się męczę i w ogóle. Wspaniale. Ech, jestem debilem. Krowy się tu potopiły. Wszystkie grzybowe krowy się tu potopiły. <laughs> Powinienem tutaj zrobić tabliczkę i tu powinny spadać w ten sposób. Wszystkie się potopiły, a tu zginęły. Świetnie. Naprawdę wspaniale. O mój Boże, jaki fail. No tego się nie spodziewałem. O mój Boże, poginęły biedactwa. Nie, one nie spadły, tylko po prostu zleciał ten. Zleciały tutaj skóry i tak dalej. No to nie będziemy mieli grzybowych tych, no i nie będziemy tego potrzebować raczej i tak dalej, i tak dalej. <laughs> O mój Boże, co to za fatalny fail. O mój Boże. Nie, nie jestem w stanie to uwierzyć, ludzie. Naprawdę nie jestem w stanie w tej chwili w to uwierzyć. Co ja właściwie zrobiłem? Biedne, biedne krówki. Dobra, no to w takim razie to przynajmniej te przeprowadzę tutaj, chodźcie. Chodźcie, moje drogie. Patrzcie, co tu mam. Czekajcie, to tylko przejdę. Chodźcie. Hello, patrzcie, co mam. No patrzcie, co mam, patrzcie, chodźcie. Ej! Look at this. Jakie to dobre. Gdzie? No chodźcie. No właśnie, o to chodzi.
Okej. I spadamy. Dobra, najpierw niech spadną 3. Dobra, tutaj już nie giną. Teraz pytanie, jak zrobić? Jak zrobić, żeby dalej spadały? No! Da się tak zrobić? O Jezu! Okej, dobra, <laughs> udało mi się samemu spaść przynajmniej. Nie mam pojęcia, jak to zrobić w tej chwili. One się blokują tutaj. Tak hardo, hardo blokują. Dobra. Może najpierw zniszczmy to, co mamy tutaj pod nimi. Chyba to, co zrobimy, to będzie chyba najlepszy wybór, żeby zrobić coś takiego. Na razie to usuniemy po prostu. I na to miejsce wstawimy po prostu barierki. Czyli tu barierka, tu barierka, tu barierka, tu barierka. To samo tutaj. Raczej wątpię, żeby udało im się jakiegoś parkiera zrobić dziwnego. Nie mam tego. Craftinga. Dawać mi crafting. Już nie będę tego przyspieszał, kurde, bo już w sumie nie ma z czego się śmiać, się pośmialiście. No dobra, haha, śmiesznie, dobra, możemy iść dalej. <laughs> O Boże. RIP krowy, rip. Biedne krówki. Dobra, teraz mogą spadać. Spadajcie w pokoju. Wow. <laughs> Bye bye. <laughs> Jak poleciały, fajnie. Dobra, teraz zobaczymy, czy to ma jakikolwiek sens. Ta winda. Też spadnijmy z nimi? Nie, nie możemy spaść z nimi. Dobra, okej. To działa. To przynajmniej działa. Dobra, wchodźcie na razie tutaj. Okej. To działa, więc w taki chyba właśnie sposób przeprowadzę wszystkie krowy. Tak to chyba będzie wyglądało. Zrobię... O nie, nie, spokojnie, spokojnie. Luz, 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 luz. Spokojnie. Dobra, krówki. Jezu, ile tu jest tego bydła? Mam jeszcze w cholerę kopania tak naprawdę. Dobra. <laughs> Może nie będę wam pokazywał, jak robię tego wszystkiego. Na przykład skończę za chwilę. Jak tam już paręnaście, parędzieści z nich tutaj tą drogą przeprowadzę. Okej. Ty też spadaj. Chodźcie, chodźcie. No chodźcie, moje drogie, chodźcie. Olewają mnie, super. Chodźcie. Ej!
Co, samotno krówko, chodź. <laughs> No nie bądź taka, ale będzie jedzenia, Jezu. W jakich ja kategoriach myślę. Chodźcie, chodźcie no. Dobrze. Bydło. No i będę w taki sposób po prostu je przeprowadzał, więc... No tak. <laughs> Będzie świetny po prostu. Będę miał świetną zabawę. Ja nawet tego nie pokazuję jako timelapse, bo to jest raczej monotonne. Więc to, co mogę powiedzieć, to to, że widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Wiecie, co robić oczywiście, jeżeli się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, jak to mawiał JJ Joker. No i co? Wchodzimy tutaj w głowę tej króweczki. Znaczy, że nawet niewiele zostało, widzicie. Końcówkę mam, więc to dokończę po prostu sam. Dzięki wielkie za oglądanie. No i standardowo. Trzymajcie się. No i nareczka.